Przez kilka lat miałem okazję uczyć w dobrym warszawskim liceum, tutaj na terenie Śródmieścia. Ale to, że liceum jest dobre, wcale nie oznacza, że uczniowie, którzy do niego chodzą, dobrze się zachowują. I pamiętam właśnie z tego samego początku swojej drogi nauczycielskiej, że miałem w jednej z klas takiego ucznia, który niezbyt był <laughs> zainteresowany prowadzonymi przeze mnie zajęciami. W zasadzie nie wiem, czy chodziło o samą religię. Później dowiedziałem się, że na innych przedmiotach był ten sam problem. Także przeszkadzał, także rozrabiał. Różnych metod próbowałem przez wiele tygodni, w jaki sposób trafić tego młodego człowieka, w jaki sposób okiełznać tą energię, którą w sobie miał. No ale nie potrafiłem. Pewnego razu przechodziłem przez korytarz w tej szkole i on do mnie powiedział: Szczęść Boże. No ja oczywiście odpowiedziałem, ale jakoś coś mnie tknęło, żeby do niego zagadać i zapytałem, dlaczego tak się zachowuje na moich zajęciach, dlaczego przeszkadza. On nie potrafił za bardzo odpowiedzieć na to pytanie. Nawet myślę, że to pytanie go nieco zawstydziło. Ale później zadałem jeszcze kilka innych pytań. Dowiedziałem się, czym się pasjonuje, że potrafi grać na skrzypcach, że lubi grać w piłkę. Usłyszałem o jego zamiłowaniu do historii współczesnej. Tak od słowa do słowa dowiedziałem się bardzo dużo na jego temat. I później, gdy odbyły się kolejne zajęcia, ten chłopak, który dotychczas nie dał się w żaden sposób poskromić, był jednym z najpilniejszych słuchaczy. Dlaczego? Myślę, że to jest podobne doświadczenie do tego, gdy ktoś dla nas naprawdę ważny, profesor, pracodawca, osoba, która nam się bardzo podoba, ale ona jeszcze o tym nie wie, może ojciec albo matka, zwracają się do nas w taki naprawdę osobisty, intymny sposób. Myślę, że wtedy coś w sercu człowieka się rusza. To jest szczęście wynikające z bycia dostrzeżonym, bycia zauważonym przez drugą osobę. I myślę, że to jest temat tej Ewangelii, którą wysłuchaliśmy. Zacheusz wreszcie został przez kogoś zauważony. Jak często zło w naszym życiu, grzech lęgnie się z powodu samotności, z powodu poczucia bycia niezrozumianym przez ludzi wokół.
I jak bardzo wszystko się odmienia wtedy, gdy ktoś zaczyna wchodzić w nasze życie, interesować się nami, dotykać tej najgłębszej prawdy o nas. Zacheusz nie miał zapewne zbyt wielu przyjaciół, chociażby ze względu na swój fach. Był przełożonym celników. Ktoś powie, że często spotykał się z ludźmi. Ewangelista zaznacza, że był przełożonym celników. Sam nie pobierał cła. Pobierał jedynie wynagrodzenia od innych celników, zarządzał grupą celników. Ten tłum, w który nie chciał wejść, wobec którego stanął gdzieś bardzo wysoko, oddaje tak naprawdę stan jego serca, jego życia, gdzie jest nieustannie gdzieś ponad innymi, ale to bycie ponad innymi powoduje zarazem, że jest sam, że nikt go tam nie widzi, że nikt się nim nie interesuje. I do tego człowieka, którym się nikt nie interesuje, który jest sam, który jest nazywany grzesznikiem, przychodzi Jezus, spogląda na niego i mówi do niego po imieniu. A to imię jest niezwykłe, bo Zacheusz to znaczy czysty. Jezus zwraca się do niego imieniem, którego zapewne nikt w Jerycho nie używał, bo byłaby to jakaś kpina, żeby celnika, osobę, która kolaboruje z rzymskim okupantem, nazywać czystym. A Zacheusza to niezwykle pociąga, bo Jezus dotyka jakiejś najgłębszej części jego serca, w której jest pragnienie życia po Bożemu, w której jest pragnienie czystości. I dzisiaj Chrystus pragnie powiedzieć do każdego z nas naszym imieniem, nie tym ze chrztu, ale tym imieniem, które w jakiś sposób nas charakteryzuje, charakteryzuje nasze pragnienia. Witaj Ty, który pragniesz być dla innych dobry, który pragniesz być dla innych życzliwy, miłosierny, który pragniesz nieść pokój w swoje relacje, gdzie widzisz, że go brakuje. Ty, który chcesz być bezinteresowny, ty, który chcesz żyć w sposób czysty. Jakie imię Bóg wybrałby, żeby Ciebie dzisiaj spotkać?
I wymieniwszy to imię, mówi do Zacheusza: chcę się zatrzymać w twoim domu. Dosłownie pada tam słowo: chcę zamieszkać u ciebie. To nie jest gościna chwilowa, jak myśleli wszyscy zgromadzeni. Pan Jezus chciał u niego pozostać na dłużej, nie jeżeli dosłownie, to przynajmniej symbolicznie. Od dzisiaj mieszkać razem z Zacheuszem. Bo Pan Bóg czyni sobie dom, czyni sobie mieszkanie tam, gdzie są ludzie, którzy Go szukają, którzy Go pragną. I dlatego, jeżeli w kimś z nas budzi się dzisiaj pragnienie Boga, to i do ciebie Bóg chce powiedzieć: pragnę zatrzymać się u ciebie, pragnę u ciebie uczynić swoje mieszkanie. I co robi na koniec? I On jest z rodu Abrahama. I On należy do waszej społeczności. Przywraca Zacheuszowi należne mu miejsce wśród ludzi. Wyrywa go z samotności. I to poczucie bycia blisko kogoś, kto mnie rozumie, kto mnie szanuje, kto mnie ceni, powoduje niebywałą zmianę w życiu Zacheusza. To się może dokonywać nieustannie, wtedy, gdy w naszym doświadczeniu samotności, w naszym doświadczeniu niezrozumienia pojawia się Bóg, który zna nasze najskrytsze pragnienia, który zna nasze pragnienie życia w sposób święty i który chce to pragnienie pielęgnować. Wedle jednej z najstarszych tradycji Kościoła, przypisywanej świętemu Klemensowi Aleksandryjskiemu, który żył na przełomie I i II wieku. Zacheusz wcale nie miał na imię Zacheusz, miał na imię Lewi i stał się jednym z najgorliwszych apostołów Chrystusa.